Cześć, siemano, z tej strony Antekio X D. Przepraszam. Przepraszam, witam was i od razu z góry mówię, że bardzo przepraszam was, że po pierwsze, hmm, jakby to wam powiedzieć, no, że nie włączyłem sekcji komentarzy pod ostatnim filmem, albo się nie włączyła sama, nie wiem. Nie wiem w ogóle, jak to się stało, więc jeszcze raz was bardzo przepraszam i mam nadzieję, że mi za to wybaczycie. Dlaczego nie było odcinka? Ponieważ miałem wypadek. Hmm. Miałem wypadek taki i troszkę kolano mi się uszkodziło, ale to nic. I dlatego proszę was, żeby pod dzisiejszym filmem, bo dzisiaj będzie na pewno włączona sekcja komentarzy, bo będę tego szukać tej opcji do dna, do skutku. Więc mam nadzieję, że po prostu, że mi to wszystko wyjdzie bardzo fajnie. A nie, że nie będzie mi wychodzić. Sobie pogramy Bedwarsy dzisiaj, takie jakby przeprosinowe trochę nie będą. Niech będzie fajnie. No. Też mam nadzieję, że mój content wam się nadal podoba i że będziemy wszyscy wspólnie bardzo dobrze się dogadywać. Na razie gramy na Craft M C, będą też party, będą party. I myślę, że ta seria będzie się nazywać Minecraft Minigames, bo będą minigry takie jak Bed Wars, party będzie i czasami będzie mm, odcinek taki specjalny, będą odcinki specjalne z tej serii, bo będą one z gośćmi. Z gośćmi. No. Więc na pewno postaram się kogoś ogarnąć i sobie pogramy razem w dwójeczki. Myślę, że na pewno będzie fajnie. No. Przepraszam, że tak długo czekamy, ale przy okazji porozmawiam z wami. No. Bardzo... Jestem Antekio X D i mam nick Antex jeden dziewięć sześć dwa, bo ostatni nick grałem na Antekio X D, ale nagle okazało się, że ten nick nie jest odpowiedni dla serwera. No i musiałem stworzyć nowe konto, takie jak Antex właśnie. Ale wolę Antekio X D i postaram się w przyszłości to ogarnąć, żeby było Antekio. A na razie będę grać na koncie Antex. No. No, nie chcę kończyć od razu tego filmiku, bo dopiero co zaczęliśmy naszą minigrę, która nazywa się Bed Warsy. Mam nadzieję, że dobrze wyjdzie. A ja na jakim trybie jestem? Na trójkach?
Chyba jestem na trójkę. Jestem jedynym żółtym. No. Więc tak jak mówię, czasami nawet jak będziemy grać dwójki, to czasami myślę, że będą nawet filmiki, filmiki solo. Że ja kontra, powiedzmy, mój gość. No. W ogóle napiszcie też, jakiej długości mają być mniej więcej filmy, bo każdy komentarz, mam nadzieję, że spróbuję go zaserduszkować, jeżeli będę umiał. Bo jak dobrze wiecie, zaczynam swoją przygodę z YouTube'em, więc nie jestem taki od razu hop, siup do przodu, nie? Tak być może jest część z was. O nie, lagi na Crash M C. Oczywiście. Czemu nie? Łuk. Kupimy sobie jakieś podstawowe narzędzia. Podstawowe narzędzia. A ile jest niebieskich? Trzy. O nie. No to, to będziemy grać sobie. Ciężko będzie. Potrzebuję jakąś solidną broń, żebyś mógł się przed nimi obronić. Hmm. Dobra. No, przepraszam tutaj sąsiedzi. E, jak słyszeliście płacz, to, to są sąsiedzi właśnie moi. Ech. No wiecie, jak to jest. Niektórzy pewnie wiedzą, jak to jest, jak mieszkają w jakimś tym. O. Hmm. Wycofali się. Kurde.
Nie ma to jak lagi na Craft M C. Crash M C lagi. Crash M C i ich lagi. Pomogę temu typkowi, może. Dobra. Dobrze. Dobrze. Świetnie. Musicie ich wybić. Dobra. <laughs> Mam szansę jeszcze. Masz deksy, masz szansę, masz deksy, masz szansę. Tyryryrym. W ogóle będą specjale, oczywiście będą. Bo przecież co to jest za gra bez specjali? Może pokażę swoją buźkę. A nie wiem, jak na razie będzie wyglądać z nagrywaniem, bo na razie widzicie, jakiej to jest jakości, szczerze. No widzicie, i ta jakość, wiecie, dla niektórych jest y, tragiczna. Dla mnie, jak patrzę teraz, jak to się nagrywa, jest dosyć tragiczna. Ale nie wiem, jak to, kurde, wychodzi w praktyce. No, więc nie wiem, może się niedługo przekonam. Wiecie, nic nie wiadomo. Dobra. Niebieskich nawet nie ma. I zielonych. I zostałem tylko ja i czerwoni. No, no to... No to jest najgorzej, moi drodzy. Hmm, kurde. Okej, dostał. Dobra. Kurczę, no. Przepraszam, że byłem tak cicho. Ale no nic. Trudno. Jak to mówią, trudno. Wywalił moje diamenty. Mówi się trudno.
No, trudno, już pewnie mnie zabiją, ale no, więc mówię, byłem... Sami widzieliście, jak to jest na Craft... Crash M C. Kurde, klikery. Mają jebane, więc... Beznadziejne. Nienawidzę tego. Nienawidzę ich po prostu. Trudno mówi się, jak to mówią. No. Dobra. Oni nie wiedzą dokładnie, kiedy się ja pojawię, więc... Dobra. No i teraz będą mnie torturować pewnie. No, głupki małe. Dlatego właśnie nie lubię tego koloru. Bo oni przyjdą i mnie będą torturować. Dopóki ja nie wyjdę. No, ale tak jak widzicie, takich draniów mamy na Crash M C. Hmm. Mam nadzieję, że w ogóle filmik wam się spodobał. E, no, więc będę kończyć, ponieważ to jest do dupy takie gra. No, do dupki jest ta gra. Jest do dupki ona. I nie podoba mi się, ponieważ ja byłem jeden w drużynie, jak widzieliście. Dobra, teraz będę tak spamował tą myszką, że normalnie oni się nie pozbierają. Kurde, no jak ja nie lubię takich gnoi właśnie, co... Naprawdę. To denerwujące jest, że aż chcę się przeklinać. A, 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 a. No, ja nie będę tego przedłużał, takich pierdół, bo oni mnie po prostu torturują. I ja z nimi sam się pojawię i ja się na pewno żegnam. Teraz będziecie mieć fragment taki bardzo cichy, jak ja próbuję się tam ich zabijać, więc no. To do zobaczenia, a wy możecie teraz oglądać tę końcówkę, nie musicie, wy możecie już włączyć filmik. No.
No i teraz będą musieli dobiec. W końcu ich wybiję.
Kurde. Dobra. To jest bardzo długi moment, nie musicie tego oglądać, ale tak właśnie wyglądają gracze na Crash M C. Tak właśnie wyglądają gracze Crash M C. No, jeżeli chcesz normalnie sobie pograć, oni ci nie dadzą. One chcą cię, oni chcą cię torturować, jak jakieś, no, nie będę teraz przeklinać, bo wiecie, family friendly content! Tak naprawdę my się nie, nie zabijamy, my, my tak naprawdę żyjemy, my... Kurde, przynajmniej na jednego. Muszę, muszę. Janosik, Janosik, Janosik. Dobra. No i bardzo dobrze, w końcu. No, więc no. Dziękuję. Ja byłem Antyk X D jeszcze raz. No i żegnam.